Cześć wam wszystkim, ja nazywam się Kajo i dziś ponarzekam <laughs> nieco na betę Battlefield 2042. Wydaje mi się, że mogę nazwać się już weteranem serii, bo gram w Battlefielda w tą całą serię od ponad 12 lat i gram też w nowego Battlefielda od pierwszych godzin Early Access Beta. I to, co usłyszycie tutaj, to oczywiście tylko moje zdanie na temat bety. Na temat tego, co zastałem podczas bety od 6 października, na temat tego, co po prostu przeżyłem. I wiem, że muszę powiedzieć też na początku to nieco wyjaśnić, a nie zostawiać tego na koniec, że oczywiście to nie jest tak, że gra nie podoba mi się. Podoba mi się i to mega bardzo. No czekaliśmy na tego współczesnego Battlefielda 8 lat. Społeczność jest głodna, jest głodna i wymagająca. Dlatego też, żeby nie było, że wyłącznie marudzę, na dniach również wrzucę film 5 najlepszych rzeczy w Battlefield 2042. A teraz zacznijmy od hejtu. Call of Dutyzm. Powiem wam prawdę, cieszyłem się na informację, że jeden z dyrektorów Activision, czyli jakby od twórców Call of Duty, dołączył do ekipy Battlefielda. Liczyłem przez to nieco na powrót walki w stylu tej znanej z dodatku Walka w zwarciu z Battlefield 3. Moim zdaniem to wciąż jeden z najlepszych DLC do Battlefielda. Były to ciasne, niesamowicie klimatyczne mapki i super intensywne mecze, czyli coś, co w kodzie mamy aż nadto. Niestety mam wrażenie, że sukces Call of Duty przyćmił nieco pogląd na to, jak powinien wyglądać nowy Battlefield. I te kopiowanie z Call of Duty poszło w nieco złym kierunku. Tak oto w grze mamy specjalistów, zamiast typowych klas. Co w tym złego? Moim zdaniem jest to porzucanie idei teamplayu. W Call of Duty każdy martwi się o swój tyłek. Możesz uleczyć wyłącznie siebie, a także zgarnąć amunicję tylko dla siebie z martwych żołnierzy. Okej, może co innego w Warzone, ale skupmy się na pełnym multi Call of Duty. W Battlefield 2042 jest tak samo. Wspominało już o tym wielu youtuberów i twórców Battlefieldowych, więc może nie będę się zagłębiać aż tak bardzo w ten temat, ale na przykład w Battlefield 3 i 4 potrafiłem rzucać apteczkę i amunicję co rusz, gdy widziałem grupę dwóch, trzech osób w jednym miejscu. Dlaczego? Bo wiedziałem, że gram klasą medyka lub wsparcia i moim zdaniem jest właśnie pomoc w dostarczeniu medykamentów lub amunicji. W Battlefield 2042 natomiast każdy bez względu na zestaw broni może wybrać sobie te dwa gadżety. Mamy dzięki temu snajperów, kamperów, którzy co rusz rzucają sobie kolejną skrzynkę z amunicją. Mamy na polu bitwy mnóstwo graczy, na których patrząc nie wiemy, czego się po nich spodziewać. W sensie, czy rzucą nam amunicję, czy grają C4, a może mają RPG. A nawet nie ma jak poprosić o to, bo Common Rose, które było w poprzednich Battlefieldach, nie działa. Zatem widzimy na mapie 128 osób, wśród których nie ma wizualnego rozróżnienia na klasy, a nawet na stronę konfliktu. Co my tu jeszcze mamy z koda?
Taktyczny sprint, zrzut, pancerz dla żołnierza, egzekucje nożem z widoku trzeciej osoby, które też prawdopodobnie będą mikrotransakcjami, czyli będziemy mieli jakieś super animacje lepszego
Otwarta przestrzeń, to się nie ma jak pobawić, że zamknięty, bo co chwilę jakiś snajper z dupy napierdala. No ja bym sobie takie metro zagrał, Operation Metro jakieś.
Ta.
wykończenia, lepszej egzekucji w przyszłości w Battlefield 2042, a także 30-sekundowe wykrwawianie się w oczekiwaniu na reanimację.
Tutaj, tylko no nie ma.
I wygląda to nieco tak, jakby Battlefield 2042 miał być początkowo Battle Royale, a potem przerobiono go na multi. Commo Rose. O tym wspominałem chwilę temu, ale chciałbym ten temat nieco rozwinąć. Commo Rose to takie interaktywne, dodatkowe menu w grach Battlefield służące na przykład do oznaczania wroga, do wyznaczania punktu dla drużyny, do poproszenia o amunicję, o apteczkę, poproszenia o podwózkę lub wykrzyczenia innych rzeczy, które będą zrozumiałe dla wszystkich graczy na serwerze. Funkcja ta jest w serii gier Battlefield od 2005 roku. Moim zdaniem jest to jedna z bardziej charakterystycznych rzeczy, która jest w Battlefieldzie. No, może pomijając Bad Company, tam chyba tego nie było, ale jeżeli chodzi o ostatnie tytuły, czyli trójkę, czwórkę, jedynkę, piątkę, no i był też Hardline, ale tam też to było.
O.
Dlaczego więc zdecydowano się usunąć coś, co od wielu lat było w tej grze i przede wszystkim sprawdzało się?
Kurwa, koncept jak
Aktualnie w Battlefield 2042 wciśnięcie Q
Uuu, dwa heady.
to być hybrydowy celownik.
faktycznie pozwoli nam oznaczyć punkt czy też pojazd, ale nie mamy opcji poprosić o amunicję czy apteczkę. A nawet grając pełną ekipą nie możemy tak naprawdę w pełni pokazać, skąd strzela do nas przeciwnik i oznaczyć go dla pozostałych towarzyszy z naszej ekipy. Możemy tylko zaznaczyć miejsce, z którego mniej więcej on strzela, ale nie możemy go oznaczyć.
Brak kurwa pomysłów, brak.
Moim zdaniem funkcja przycisku Q stała się teraz takim trochę wykastrowanym multitoolem.
Kurde, nie mam amunicji, fuck.
A zgadnij, kto ma amunicję.
To już nie jest to samo, co było. To nie działa tak, jak powinno.
O, jakiś ziomek koło mnie, miałeś rację.
A co jeszcze nie działa tak, jak powinno? Interfejs użytkownika. Jasne, zmiana dodatków do broni w biegu jest super, ale gdzie jest zrozumiały dla laika killfeed?
Dokładnie o niego mi chodziło. Leł Glocka wyrwał!
Gdzie jest informacja o zadawanych obrażeniach? Gdzie tablica wyników, z której nawet moglibyśmy sobie te punkty policzyć?
Popatrzył się na mnie i mu heada wyjebałem.
Gdzie odległość ze strzału ze snajperki? Czy ktokolwiek wcześniej miał problemy z tymi rzeczami, na przykład w Battlefieldzie 5, 4, 3 czy 1?
Bez Akademii?
Nie. Co na to DICE? Usuńmy to wszystko. Zróbmy to nowocześnie i nieużytecznie. Jeśli ustawisz na przykład killfeed na śmierci w okolicy, to nie ma opcji, że rozpoznasz, czy to twój zespół rządzi w okolicy, wybijając przeciwników, czy lepiej uciekać, bo nie masz wsparcia. Ktoś powie, okej, dobra, od tego jest minimapa, ale w poprzednich Battlefieldach było to w prosty sposób zaznaczone, po prostu pokolorowane i życie było piękniejsze. Szczerze mówiąc, nie wiem też, co bardziej mnie zaskoczyło. Czy brak informacji o zadawanych obrażeniach, czy to, co widać w Battlefield 2042 po wciśnięciu tabeli wyników na tabie.
Nigdzie światła nie ma?
Długą chwilę zajęło mi ogarnięcie, co tak naprawdę tam widać. Ja rozumiem, że skoro mamy 128 osób, to nie ma opcji wyświetlić tabeli wyników dla każdej osoby na jednym ekranie.
Ale w poprzednich Battlefieldach to już było. Działało super i nie wiem, po co ta zmiana. Podobnie informacja o odległości zabicia przeciwnika ze snajperki. Wcześniej gracze walczyli o to, by pobić rekord, by oddać strzał w głowę z jednego, z półtorej czy z 2 kilometrów. Ta liczba, na przykład 1932 metry, to jest niesamowita nagroda. Nagroda, której nie dostaniecie w Battlefield 2042. Za taki licznik odległości może wam służyć co najwyżej informacja o odległości do kolejnego punktu z flagą. O, albo gdy na przykład już padliście i czeka się na medyka. Tak naprawdę nie macie pojęcia, czy ktoś biegnie was reanimować, czy to wróg. Wiele razy miałem niebieską poświatę na żołnierzu, który okazywał się przeciwnikiem biegnącym po mojej obitej głowie. Czemu zdecydowano się pominąć super opcję z Battlefield 1, gdzie pokazywało odległość medyka oraz to, czy jest zainteresowany reanimacją nas, czy nie. Tego nie wiem. A pozostając w temacie medyka, kto do jasnej cholery aż tak nie lubi medyków, żeby wszyscy gracze znienawidzili ich jeszcze bardziej?
Dobra, nie wiem, trzymaj amunicję.
W Battlefield 2042 każdy może
Odogo.
Tak.
reanimować swoich towarzyszy w składzie. To poniekąd super sprawa, bo nie zawsze grało się medykiem w Battlefieldzie.
I dwóch typa tu jeszcze jest, ale ni chuja nie wiem gdzie.
Tu każdy może podnieść poległą osobę, no bo w
A nie tak, że są nad nami?
Byłem u góry.
końcu nie mamy klas, tylko specjalistów. Ale w Battlefield 2042 nie potrzebujemy nawet
Au! Dostaję.
Jakiś działko.
defibrylatora. Każdy żołnierz jest w niego magicznie wyposażony. Czym to skutkuje?
Dobra, jeden się znalazł.
Nikt poza twoim składem nie zreanimuje cię.
Jest drugi.
Z lewej biegnie, z lewej biegnie.
Mimo tego, że faktycznie niektórzy grają medykiem, to po prostu totalnie olewają możliwość reanimacji.
Tam od lewej jak się zrespiłem, tam jest. O, dokładnie tutaj.
Wiadomo, wcześniej mieliśmy ten defibrylator, tak? Czyli coś fizycznego w ręce, co ludzie jakby no rozumieli, że to służy do reanimacji poległych. Tutaj jakby nie do końca jest to jasne, że trzeba podejść, wcisnąć E. Ja mam wrażenie, że medycy od dawna dostawali po tyłku w Battlefieldzie. Wszystko przez to, że byli po prostu zbyt OP w Battlefield 3 czy Battlefield 4.
Kurwa, zdychaj!
Lewo, lewo, lewo.
Od Battlefield 1 dostali oni karabiny samopowtarzalne, ale to, co zrobiono w Battlefield 2042, jest już ciosem poniżej pasa. No i jeszcze jedno, tak jak mówiłem, z racji, że możesz odrodzić kumpla ze składu nie posiadając defi, nie możesz
Mam go.
Git.
wybrać go z listy gadżetów. Reanimacja odbywa się po wciśnięciu klawisza funkcyjnego, domyślnie jest to E.
To zamknij!
E możesz też wskoczyć na linę. E możesz też zmienić broń. E możesz też wsiąść do pojazdu czy otworzyć drzwi. Zapewne domyślacie się już, jak skończyło się w większości prób reanimacji. Kończyłem je ze zmienionym wyposażeniem. Wsiadałem do samochodu, czy też wskakiwałem na linę. Wszystko to <laughs> zamiast po prostu zreanimować kumpla. Bugi, bugi, bugi. I wcale nie chodzi mi o ten pojazd. Ja rozumiem, że to beta, ale do jasnej cholery. Ekipa DICE zakończyła pracę nad Battlefieldem 5 mnóstwo miesięcy temu. Jak pewnie domyślacie się, to nie jest tak, że dopiero jak się zamknie jeden tytuł gry, rozpoczyna się praca nad kolejnym. To jest tak trochę jak nasz układ pokarmowy. Ja wiem, dziwne porównanie, ale jeszcze trawisz śniadanie, ale już myślisz o tym, co by zjeść na obiad. Mamy tu migające tekstury, pojazdy, które skaczą i robią jakieś dzikie ruchy, utknięcie w teksturach mapy, spawny prosto pod karabin wroga, nieodczepione spadochrony i lewitujące postacie. A to dopiero początek. Tego jest naprawdę mnóstwo i szczerze mówiąc wygląda to, jakby te błędy nie były tam od dziś.
Dobra, nie polecam.
W sensie, wiecie, Battlefield 2042 od wielu miesięcy ma swoich testerów, którzy sprawdzają grę od A do Z.
Próbowałem, ale jak trzech ciało, to się nie da. Zlagowałem.
Nawet jest taka ekipa osób z Polski.
Nie mogę się zrespić się na tobie, fajnie.
Tych błędów jest tyle, że z pewnością zostały już zgłoszone. Pytanie tylko, czemu zdecydowano się wypuścić betę, która ma aż tyle tych błędów?
Blady zjeść ten skrócił. O! Wróciło mnie z niego.
Niby przesunięto premierę o miesiąc.
Zawsze można ucałować Abrahamsa.
Na Twitterze twórcy tłumaczyli, że beta nie jest najnowszym buildem gry i teraz gra jest w lepszym stanie. Dlaczego zatem nie przesunięto testów beta, tak aby spróbować pokazać grę w lepszym stanie i zachęcić do siebie więcej osób? Dziwi mnie też fakt, dlaczego w becie Battlefield 2042 mamy tylko jedną mapę z jednym trybem gry. Jeżeli dobrze pamiętam, w Battlefieldzie 5 na start mieliśmy dwie mapy i chyba z dwa albo trzy różne tryby gry. Zapewne na te pytania nie poznamy odpowiedzi. No może poznamy kilka odpowiedzi, grając już w faktyczną, finalną wersję gry. Ale to nie o to chodzi. No cóż, dajcie mi znać, co wy myślicie o tych pięciu rzeczach. Czekam na wasze komentarze. I też pamiętajcie, to nie jest tak, że ja psoczę, bo naprawdę gra mi się podoba. Już niebawem film z pięcioma rzeczami, które najbardziej podobają mi się w Battlefield 2042 i są mega innowacyjne. A na dziś dziękuję wam bardzo za obejrzenie filmu. Pozdrawiam. Kajo.